Czy kiedykolwiek czułeś, jakby cały świat cicho spiskował przeciwko tobie? Jakby nagle wszystko zaczęło iść źle jednocześnie, rachunki się piętrzyły, drzwi zamykały, a nawet powietrze wydawało się cięższe. Są chwile, gdy życie wydaje się rozpadać w naszych rękach, a poczucie niedostatku, braku przenika w najgłębsze zakamarki duszy. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że właśnie w tych momentach, gdy wszystko wydaje się stracone, istnieje duchowa tajemnica ukryta w jednym z najbardziej znanych tekstów Biblii? Tajemnica, która we właściwy sposób użyta, otworzy bramy Bożej obfitości dla twojego życia? Psalm dwudziesty trzeci. Ile razy słyszałeś te słowa: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Ale co jeśli powiem ci, że większość ludzi tylko recytuje ten psalm, nie aktywując naprawdę mocy, którą on zawiera? A co jeśli prawdziwa siła tych słów nie tkwi w dźwięku, który wychodzi z twoich ust, lecz w sposobie, w jaki twoja wiara i świadomość łączą się z ich przesłaniem? Co by się stało, gdybyś po raz pierwszy modlił się psalmem dwudziestym trzecim we właściwy sposób, tak, by dotknąć niewidzialnego wymiaru, gdzie wszystkie błogosławieństwa powstają, zanim się zamanifestują? Istnieje tajemnica ukryta między wierszami tego psalmu. Nie jest to tajemnica teologiczna ani zbyt mistyczna. To tajemnica głębokiej wiary, duchowej siły i harmonii ze źródłem obfitości. A kiedy zrozumiesz, jak uzyskać dostęp do tej duchowej częstotliwości, coś zmienia się. Nie tylko na zewnątrz, ale i w tobie. To tak jakby strach przed brakiem tracił swoją moc, a Boża opatrzność zacznie odpowiadać, tworząc idealne okoliczności, by cię wesprzeć, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Ale zanim ujawnię ci, jak to działa, a zwłaszcza jak modlić się psalmem dwudziestym trzecim w sposób, który niewielu zna, chcę, abyś zrobił przerwę. Weź głęboki oddech. Pomyśl o obszarach swojego życia, gdzie niedostatek puka do drzwi. To może być pieniądze, zdrowie, możliwości, a nawet miłość. Zauważ, jak bardzo to uczucie braku cię dominuje. I wyobraź sobie, że istnieje droga, aby to wszystko przemienić, nie wysiłkiem, lecz głęboką wiarą i świadomością boskiej obecności. Tak, istnieje sposób modlitwy, który nie jest tylko prośbą, to zjednoczenie się ze źródłem wszelkiego dobra. To przestanie działać jak ktoś, kto błaga, a zaczęcie żyć z pewnością kogoś, kto już posiada Bożą obfitość.
A Psalm dwudziesty trzeci został napisany dokładnie po to, aby przypomnieć ci, kim jesteś i skąd pochodzi twoje prawdziwe zaopatrzenie. Kiedy zrozumiesz tę prawdę, modlitwa przestaje być desperacką próbą zmiany świata zewnętrznego, a staje się potężną deklaracją, która zmienia twój świat wewnętrzny. I właśnie wtedy zaczynają się cuda. W ciągu najbliższych minut poprowadzę cię drogą zrozumienia, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz Psalm dwudziesty trzeci. A przede wszystkim, jak łączysz się z Bożą obfitością. To, co odkryjesz tutaj, to nie tylko duchowa interpretacja, to objawienie dotyczące działania twojej świadomości i sposób, jak ją przemienić, by niedostatek nigdy więcej nie znalazł w tobie miejsca. Zanim jednak będziemy kontynuować, chcę cię zaprosić do podjęcia prostego, ale potężnego kroku. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu. Tam znajdziesz coś, co poszerzy to, co ci tutaj pokażę. Drogę do urzeczywistnienia rzeczywistości, której pragniesz, a nie tej, którą strach narzuca. Bo to, co ma zostać ujawnione, wykracza daleko poza piękne słowa. Psalm dwudziesty trzeci jest mapą, a każdy jego werset to klucz do nieskończonej Bożej obfitości. Tyle, że ostatnie objawienie, to, którym podzielę się później, jest najpotężniejsze ze wszystkich. Ono nie tylko zmieni sposób, w jaki się modlisz, ale pokaże ci, że niedostatek nigdy nie miał nad tobą władzy, że zawsze był iluzją stworzoną przez umysł odłączony od twojej prawdziwej boskiej natury. Więc przygotuj się, bo od teraz nie będziesz tylko słuchać Psalmu dwudziestego trzeciego, będziesz nim żyć. A kiedy zrozumiesz ukryte znaczenie jego słów, coś w tobie się przebudzi. Głębokie poczucie pewności, jakbyś wreszcie przypominał sobie coś, co zawsze wiedziałeś, ale zapomniałeś. I być może, gdy to wspomnienie rozpali się w tobie, uświadomisz sobie, że zaopatrzenie, którego tak szukałeś, nigdy nie było na zewnątrz. Zawsze tam było, w ciszy, czekając, aż je rozpoznasz. Kiedy niedostatek się zbliża, nie przychodzi tylko z brakiem pieniędzy. Przychodzi z niewidzialnym ciężarem, uściskiem w piersi, poczuciem, że cały świat, a nawet Bóg, o tobie zapomniał. To tak, jakby szara chmura zakrywała wszystko, co wcześniej wydawało się jasne.
I w tym punkcie, gdy umysł zaczyna wierzyć, że nic się nie udaje, Psalm dwudziesty trzeci staje się czymś więcej niż zbiorem słów, staje się kluczem do przypomnienia sobie, kto jest prawdziwym dawcą życia. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Ile razy to słyszałeś? Ile razy powtarzałeś, nie czując naprawdę tego, co mówisz? Ponieważ istnieje ogromna różnica między recytowaniem a deklarowaniem wiary. Kiedy tylko powtarzasz, słowa pozostają uwięzione na powierzchni umysłu, ale kiedy deklarujesz z pełną świadomością i wiarą, one schodzą na poziom, gdzie kształtuje się rzeczywistość, na poziom ducha. To, co psalmista chciał tutaj powiedzieć, to nie tylko Bóg da mi to, czego potrzebuję. On potwierdzał o wiele głębszą prawdę. Jestem już prowadzony, jestem już otoczony opieką, jestem już zaopatrzony. Kiedy mówisz, niczego mi nie zabraknie, z wiarą i obecnością Ducha Świętego mówisz do Boga i serca. Pamiętam, kto mnie prowadzi. I ten prosty akt pamiętania zmienia wszystko, ponieważ ponownie łączy cię z Bożą obfitością i łaską. Niedostatek zaczyna się w umyśle. Jest wynikiem zapomnienia. Zapomnienia, że jesteś częścią boskiego źródła, które nigdy się nie wyczerpuje. Kiedy odłączasz się od tej świadomości, zaczynasz szukać na zewnątrz tego, co już istnieje w tobie. Wierzysz, że pieniądze, możliwości czy ludzie są twoim zaopatrzeniem. A kiedy którakolwiek z tych rzeczy zawodzi, czujesz się bezradny. Ale kiedy modlisz się Psalmem dwudziestym trzecim we właściwy sposób, wracasz do punktu wyjścia. Wracasz do centrum, gdzie wszystko się zaczyna, do uznania, że Pan jest twoim pasterzem. Prowadzi mnie na zielone pastwiska, nad spokojne wody mnie wiedzie. Te słowa mówią o odpoczynku, ale nie o odpoczynku fizycznym, lecz o spoczynku duszy. To moment, w którym puszczasz kontrolę i ufasz Bogu. Prawdziwa moc nie polega na próbie wymuszania wydarzeń, lecz na zjednoczeniu się z boskim przepływem życia. Kiedy to rozumiesz, strach przed brakiem zaczyna się rozpuszczać, ponieważ czujesz, że istnieje boski ruch działający na twoją korzyść, nawet gdy nie możesz go dostrzec. To tak, jakby Bóg mówił, przestań walczyć z prądem, pozwól mi się prowadzić. Ale do tego potrzeba wiary. Wiara to nie oczekiwanie, że wszystko się uda. Wiara to wiedza, że nawet jeśli wydaje się, że wszystko się wali, wciąż istnieje większy boski cel. Kiedy wchodzisz w ten stan zaufania, Boża opatrzność reorganizuje rzeczywistość, by odzwierciedlić tę nową, duchową wibrację. I pojawiają się możliwości. Nie przez przypadek, ale przez Bożą łaskę i rezonację duchową.
W tym momencie wiele osób popełnia błąd. Modli się ze strachem, modli się z rozpaczą, modli się, bo nie widzi wyjścia. Ale prawdziwa modlitwa nie jest desperacką prośbą, lecz przypomnieniem o Twoim połączeniu z Bogiem i Jego stworzeniem. Psalm dwudziesty trzeci nie jest błaganiem, jest deklaracją tożsamości w Nim. Kiedy recytujesz go z tą świadomością, coś natychmiast zmienia się w tobie. Ciało się rozluźnia, umysł milknie, a serce ponownie czuje to, co strach zablokował, zaufanie i wiarę. Krzepi moją duszę, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Kiedy psalmista mówi o krzepieniu duszy, mówi o uzdrowieniu, o oczyszczeniu umysłu z wspomnień o niedostatku, bólu, powtarzaniu tych samych cykli. To jest ta część, w której pozwalasz, aby Boża łaska odnowiła twoje wnętrze. Niemożliwe jest doświadczenie Bożej pomyślności, gdy nosi się ciężkie serce. I dlatego ta część psalmu jest tak potężna, uwalnia gęstość, ciężar, przekonanie, że jesteś sam. Oto prosta, ale głęboko przemieniająca praktyka. Kiedy będziesz modlić się psalmem dwudziestym trzecim, zamknij oczy, oddychaj głęboko. I z każdym wersetem wyobraź sobie, jakby te słowa obmywały twój umysł, usuwając strach i napełniając cię wiarą do ponownego uwierzenia. Wyobraź sobie, że jesteś prowadzony po zielonych pastwiskach, czując pokój kogoś, kto wie, że jest pod boską opieką. Wyobraź sobie, że każde słowo przepisuje twoją historię i że krok po kroku strach przed niedostatkiem rozpada się w obliczu pewności, że jesteś pod Bożą opieką. A jeśli chcesz zanurzyć się jeszcze głębiej w tę moc Bożej modlitwy i manifestacji, kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu. To, co tam znajdziesz, pomoże ci zrozumieć, jak przekształcić tę energię modlitwy w materialną rzeczywistość. Tak jakby niewidzialna Boża moc zaczęła dla ciebie w ciszy pracować. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. To jest werset o odwadze. Ciemna dolina to nie tylko metafora niebezpieczeństwa, to stan skrajnego strachu, rozpaczy, całkowitego niedostatku. To wtedy, gdy czujesz, że wszystko, co zbudowałeś, wali się. Ale zwróć uwagę na szczegół. Psalmista nie mówi, jeśli będę chodził doliną. Mówi, chociażbym chodził. To znaczy uznaje, że wszyscy w pewnym momencie przechodzimy przez tę dolinę. Ale tajemnica tkwi w drugiej części. Nie ulęknę się. To to zdanie aktywuje przemianę. Ponieważ strach jest tym, co podtrzymuje niedostatek. To on zamyka drzwi do obfitości.
Kiedy decydujesz się nie bać, odłączasz się od częstotliwości strachu i łączysz się z częstotliwością wiary i ufności. A w tej wibracji brak traci swą moc. Ponieważ to nie dolina definiuje twoje przeznaczenie, to twoja postawa wobec niej. Wyobraź sobie teraz, że dolina to moment, w którym żyjesz. To może być kryzys finansowy, bezrobocie, długi czy samotność. Ale zobacz, gdy idziesz przez nią z wiarą, coś się dzieje. Nie jesteś sam. Towarzyszy ci Boża obecność. Laska i kij, o których wspomina psalmista, symbolizują boskie kierownictwo i ochronę. Nawet gdy nie widzisz wyjścia, jest siła, która cię prowadzi. I dokładnie w tym momencie zaczynają pojawiać się cuda. Kiedy wybierasz zaufanie Bogu zamiast poddania się strachowi, niewidzialna Boża moc działa. Pojawiają się nieoczekiwani ludzie, otwierają się drzwi, rodzą się pomysły, ponieważ Bóg i świat duchowy odpowiadają na twój wewnętrzny stan. Zastawiasz stół przede mną na oczach mych wrogów. To jeden z najbardziej enigmatycznych fragmentów psalmu, a także jeden z najgłębszych. Bóg nie obiecuje cię zabrać z wyzwań. On obiecuje cię obdarzyć pomyślnością w ich trakcie. To oznacza, że nawet w środku przeciwności obfitość jest dla ciebie przygotowywana. To stół obfitości zastawiony pośród chaosu. Podczas gdy świat wydaje się rozpadać, Bóg przygotowuje ucztę twojego zwycięstwa. Ale ten stół może być widziany tylko przez tego, kto wierzy. Jeśli postrzegasz problemy jako niezwyciężonych wrogów, tracisz skupienie. Ale jeśli rozumiesz, że są one tylko częścią boskiego planu, zaczynasz postrzegać sytuację inaczej. To, co wcześniej wydawało się zniszczeniem, okazuje się odbudową. To, co wydawało się końcem, zamienia się w nowy początek. Kiedy psalmista mówi, namaszczasz moją głowę olejkiem, mówi o poświęceniu umysłu i serca. To oczyszczenie myśli ze strachu i ograniczeń, aby twoja świadomość mogła żyć w obfitości, ponieważ to właśnie symbolizuje olejek, światło, jasność, duchowe wzniesienie, a potem następuje końcowe zdanie: dobra i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia. Zwróć uwagę na czasownik. Pójdą za. Oznacza to, że kiedy zjednoczysz się ze świadomością Bożej obfitości, pomyślność zaczyna ci towarzyszyć. Nie musisz już za nią gonić. Życie zaczyna płynąć. To, co jest twoje, odnajduje cię. I tego właśnie uczy Psalm dwudziesty trzeci.
Nie chodzi o ucieczkę przed niedostatkiem, lecz o podniesienie wibracji do punktu, w którym niedostatek po prostu nie może już istnieć. Kiedy modlisz się we właściwy sposób, czując każde słowo, wyobrażając sobie, że jesteś prowadzony i zaopatrzony, zmieniasz duchową częstotliwość umysłu i automatycznie zmieniasz pole Bożej energii wokół siebie. Pieniądze są tylko jedną z manifestacji Bożej opatrzności. Prawdziwe bogactwo tkwi w świadomości. Kiedy żyjesz w Bożej obfitości, wszystko reorganizuje się wokół ciebie. I to właśnie sprawia, że ta modlitwa jest tak potężna, ponownie łączy twój ludzki umysł z boskim umysłem. Ostatnie objawienie i najpotężniejsze ze wszystkich jest takie. Psalm dwudziesty trzeci nie dotyczy tylko tego, co Bóg dla ciebie czyni, ale tego, kim stajesz się, pamiętając, że jesteś z Nim jedno. Kiedy modlisz się, Pan jest moim pasterzem, potwierdzasz, że Boża świadomość kieruje twoimi krokami. A kiedy ta prawda jest głęboko odczuwana, niedostatek traci swoje podstawy. Zaczynasz działać inaczej, myśleć inaczej, czuć inaczej. Sytuacje, które wcześniej cię przerażały, zaczynają tracić siłę, ponieważ przestajesz być kimś, kto żyje prosząc o cuda, a stajesz się samym kanałem, przez który cuda się dzieją z Bożej łaski. A kiedy następuje to przebudzenie, zaopatrzenie nie jest już czymś, czego szukasz. Jest czymś, co emanujesz Bożą mocą. W tym punkcie wszystko się zmienia. Kiedy rozumiesz prawdziwą moc Psalmu dwudziestego trzeciego, nie ma już miejsca na rozpacz ani na strach przed niedostatkiem, ponieważ to, co wcześniej było tylko powtarzaną modlitwą, przekształca się w żywą duchową częstotliwość, wibrację absolutnego zaufania, ciche przypomnienie, że nigdy nie byłeś sam. Zaopatrzenie nie jest czymś, co pochodzi z zewnątrz, jest czymś, co budzi się w tobie. To świadomość, że ten sam Bóg, który stworzył wszechświat, mieszka w tobie, prowadząc każdy krok, nawet gdy wszystko wydaje się zbyt ciemne, by dostrzec drogę. To, czego większość ludzi nie dostrzega, to fakt, że brak jest tylko zwierciadłem wewnętrznego odłączenia od źródła. Kiedy czujesz się oddzielony od źródła, zaczynasz żyć, jakbyś musiał o wszystko walczyć. Serce się zamyka, strach staje się twoim doradcą, a możliwości wydają się znikać. Ale kiedy ponownie zjednoczysz się z boskim przepływem, kiedy prawdziwie przypomnisz sobie, że Pan jest moim pasterzem, Sceneria się zmienia. Strach ustępuje miejsca pewności. Wątpliwość ustępuje miejsca wierze. I niewidzialna Boża moc w ciszy działa, splatając cuda, na które tak czekałeś. Każde słowo Psalmu dwudziestego trzeciego jest ziarnem. Kiedy sadzisz je z intencją, z obecnością Ducha Świętego, z prawdziwą emocją, kiełkują w niewidzialnym duchowym wymiarze i objawiają się w twoim fizycznym świecie. Dlatego sposób, w jaki się modlisz, zmienia wszystko. Nie wystarczy powtarzać. Trzeba czuć. Trzeba modlić się sercem, z otwartą duszą, jak ktoś, kto rozmawia z żywą i kochającą Bożą obecnością, bo tym jest Bóg. I być może to jest najgłębsza tajemnica. Bóg nie jest kimś odległym, czekającym, aż poprosisz wystarczająco, by zasłużyć. On jest samą świadomością w tobie, pasterzem, który cię prowadzi, nawet gdy się zagubisz, tchnieniem, które cię podtrzymuje, gdy wszystko wydaje się brakować. A Psalm dwudziesty trzeci jest tego przypomnieniem. Nie został napisany, aby nauczyć cię prosić, lecz aby przypomnieć ci o zaufaniu Bogu. Kiedy zaczynasz modlić się w ten sposób, wszystko się przemienia. Rachunki nadal są, okoliczności mogą wydawać się takie same, ale coś w tobie się zmienia. I to właśnie ta wewnętrzna zmiana zmienia wszystko, co następuje później. Zaczynasz dostrzegać rozwiązania tam, gdzie wcześniej widziałeś mury. Odnajdujesz spokój pośród chaosu. Czujesz pokój, który nie zależy od niczego zewnętrznego. I nagle pojawiają się pieniądze, praca się znajduje, odpowiedź przychodzi. Nie przez magię, ale przez Bożą łaskę i duchową rezonację. Prawdziwa wiara to nie oczekiwanie, że Bóg zmieni świat wokół ciebie, ale uświadomienie sobie, że On zmienia świat w tobie. A kiedy twoje wnętrze się zmienia, zewnętrzność nie ma innego wyboru, jak tylko się dostosować. To jak melodia, gdy instrument jest nastrojony, muzyka ponownie brzmi w harmonii. Dlatego następnym razem, gdy niedostatek zapuka do drzwi, nie panikuj, nie rozpaczaj. Zamknij oczy i przypomnij sobie słowa: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Powiedz z mocą. Poczuj każde słowo. Wyobraź sobie, że jesteś prowadzony po zielonych pastwiskach i nad spokojne wody. Poczuj się chroniony, otoczony opieką, zaopatrzony. Ponieważ tak jest. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, zaopatrzenie już zostało uwolnione.
To, czego potrzebujesz, już nadchodzi. A to, co wydawało się brakiem, było tylko przerwą między prośbą a jej objawieniem. Nie chodzi o kontrolowanie czasu, chodzi o zaufanie Bożemu celowi. Czasami niedostatek przychodzi tylko po to, by przypomnieć ci o powrocie do wnętrza, aby przypomnieć ci, kto cię prowadzi. A kiedy ponownie się połączysz, przepływ łaski wraca. Obfitość ponownie zaczyna płynąć, nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że twoja świadomość się zmieniła. I to właśnie Psalm dwudziesty trzeci naprawdę objawia. Obfitość jest stanem bycia. Kiedy modlisz się sercem, nie próbujesz przekonać Boga, aby ci pomógł. Przypominasz sobie, że On już pomaga. Ponownie łączysz się z Bożym przepływem, który zawsze był dostępny, czekając tylko, aż go rozpoznasz. Więc jeśli w tym momencie niedostatek cię otacza, jeśli strach próbuje się zadomowić, pamiętaj, jest moc, która idzie z tobą. Moc, która zastawia stoły pośród pustyni, która namaszcza twój umysł jasnością i otacza cię miłosierdziem przez wszystkie dni twojego życia. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Pozwól, aby ta pewność cię teraz ogarnęła. Oddychaj głęboko. Pozwól, aby Psalm dwudziesty trzeci stał się czymś więcej niż słowami, uczyń go żywym doświadczeniem w tobie. A kiedy skończysz się modlić, nie wracaj do działania ze strachem. Krocz jak ktoś, kto wie, że jest prowadzony. Mów jak ktoś, kto ufa. Żyj jak ktoś, kto już został pobłogosławiony. Ponieważ kiedy twoja duchowa wibracja się podnosi, cały świat odpowiada. A jeśli poczułeś coś innego podczas tego wideo, jeśli w pewnym momencie twoje serce się otworzyło i uświadomiłeś sobie, że coś większego cię wspiera, zapraszam cię do głębszego zanurzenia się w tę podróż. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu. Tam znajduje się następny krok tej drogi. Sposób na rozwinięcie wszystkiego, co zacząłeś tutaj budzić. A jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię dotknęła, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To pomaga tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które również potrzebują przypomnieć sobie, że nie są same. Ponieważ w końcu wszyscy mamy swoje doliny, swoje cienie, swoje momenty niedostatku. Ale kto nauczy się modlić Psalmem dwudziestym trzecim we właściwy sposób, nigdy więcej nie będzie chodził w ciemności. Pan jest twoim pasterzem, niczego ci nie zabraknie. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, wiesz, co te słowa naprawdę znaczą.